Bo ładny, pochmurny dzień za oknem, piękne, pochmurne niebo bolesławskie. A my z Krysią tradycyjnie przy kawusi w Rosenthalu robimy formę z gotowej sukienki, którą wcześniej rozprułam i przyłożyłyśmy ją do szarego papieru i póki co odrysowałyśmy. Odrysowałyśmy kształt spódnicy złożony na połowę. I może Krysia powie co dalej.
I będziemy opisywać to, co mamy. Czyli tutaj mamy połowę tyłu, dołu sukienki, więc piszemy jedna druga tyłu, jedna druga tyłu. Z tym, że jeszcze y, dokładamy takie poprawki, żeby ta sukienka, która jest za wąska, była dobra, no to musimy ją troszeczkę poszerzyć. Y, I tutaj potrzebny nam jest wymiar talii.
Już tak, aha, ale widzisz, muszę od nowa, dlatego że <laughs> mam zapisane w telefonie.
Y, I tak, no to mierzymy. Mierzymy talię. Jasne.
Na głos nie powiem, żeby widzowie nie widzieli, jaka jestem beczka.
Y, <laughs>
<laughs> Ale może, może tak, tak, dokładnie tak, żeby nie było widać.
To może sobie to będziemy tak pisać, oj. <laughs> Dobrze. I mierzymy sukieneczkę. Ile mamy ją poszerzyć?
Tak.
Czyli tak, to jest nasza jedna czwarta sukienki. I dokładamy, czyli ona ma tutaj y, troszkę za mało. Ma być tak, więc y, musimy dołożyć parę centymetrów. Y, I tak, ja myślę, że po, tak, po pięć centymetrów tutaj dołożymy do, do szerokości i linijeczką, może nie aż tyle, bo ona na dole jest dobra, to tak ją tylko od góry trochę poszerzymy, a tutaj do dołu może minimalnie tylko.
Żeby tak można było swobodnie zjeść kotleta, <laughs> czyli ze cztery po pięć. Tak, bo biodra są w porządku, tylko troszkę w pasie.
Tak. Więc tutaj dorzucamy i wycinamy y, tą część.
Poszukam nożyczek.
Zielone do papieru nożyczki, y, czerwone do materiału. Zawsze jak będziecie wycinać, to nie pozwólcie, żeby nożyczkami do materiału ktoś Wam ciął papier, bo się stępią. I my tutaj z Iwonką przygotowałyśmy sobie kolorami nożyczki y, zielonymi, wycinamy y, papier, a niebieskie to do materiału.
Znaczy mam takie, to niebieskie mam.
Zielone będziemy używać, ja tutaj mam te zielone nożyczki i nimi wytniemy. Teraz jeszcze skopiujemy sobie, jasne, tutaj tą szerszą, szerszy, szerszą część.
To ja mogę wyciąć.
Skopiujemy jeszcze przód sukienki i będziemy rysować, bo ona ma takie troszeczkę fantazyjną górę, więc będziemy też tą górę wyrysowywać z tym dodatkiem pięciocentymetrowym po boczkach, chociaż jeszcze dokładnie zobaczymy, ile sukieneczka ma w obwodzie klatki piersiowej i sprawdzimy wymiar tutaj Iwonki i zobaczymy, bo może akurat to będzie inaczej niż pięć centymetrów. I już mamy to. Bierzemy kolejny papier, bo to nam się przyda jeszcze na górę. To może zrobimy, zrobimy górę teraz, tak, bo jeżeli chodzi o ten, o ten przód, to tak samo składamy i obrysowujemy.
Nie. Tak?
A tutaj mamy górę. Góra jest takie wiązania fantazyjne, do końca nie sprułyśmy wszystkiego, więc przewrócimy na lewą stronę, bo można w ogóle nie pruć ubrań, które są dobre, które nam się podobają, tylko po prostu na lewej stronie, jak przewrócimy, wziąć z nich formę i potem uszyć sobie sto takich samych na przykład i powiesić. Można w innych kolorach.
Tak, i nie, nie zapomnijcie dobrać kolorystycznie nici do szytej sukienki. To jest taki, taka mleczna czekolada. No coś taki jasny brąz.
Tak, to zróbmy tak, że teraz jeszcze połowę tyłu, bo jak już mamy połowę tyłu dolnej części, to zrobimy połowę tyłu górnej części.
Mhm. Czyli szpileczki.
Spinamy naszą sukienkę tutaj, tak jak jest na lewej stronie, żeby jeszcze dodatek na szwy zrobić. Narysujemy tak, jak ona wygląda, a potem dopiero do rysunku będziemy dodawać to, co musimy poszerzyć. I już tu
Trzeba to zrobić dokładnie.
zepniemy wszystko. Tak, szew na szew. Nie robimy w rozłożeniu całego tyłu, dlatego że materiał jest plastyczny. Poza tym przy praniach czy noszeniu on się odkształca troszeczkę i nie byłaby forma symetryczna, więc musimy to zrobić w złożeniu i wtedy jesteśmy pewne, że nawet jeżeli jest jakieś odkształcenie minimalne, to ona będzie z każdej strony tak samo wyglądać i da się ją dobrze ułożyć. I tak, środek dajemy na brzeg naszego papieru. Lekko ją tutaj możemy przytrzymać szpilkami, żeby nam się nic nie przesunęło. Oczywiście widać nas, widać, super. I tutaj zapniemy. Tak chociaż cztery szpilki, żeby to się trzymało. I tak samo jak ten dół obrysujemy. O, dokładnie. No i teraz zobaczmy, że to jest troszeczkę ta jedna strona szersza, węższa, to już ją tu przesunę tak. I wtedy będziemy mieć wszystko równo.
O tak, jeszcze troszeczkę dalej. I może tu jeszcze jedną szpilką i obrysujemy to.
Teraz panie kupują sukienki w różnych miejscach, czasami nowe, czasami kupuje się przez Vinted czy w używanej odzieży i jak jest bardzo ładna sukienka, to naprawdę szkoda ją dalej sprzedać, bo można samemu sobie coś zrobić, prawda?
Mogę prosić? Dzięki. I teraz tak, tutaj mamy zawinięte dwa centymetry, więc tak jest na gotowo. jeden centymetr, który jest tu widoczny i jeszcze jeden centymetr dodajemy, który jest pod spodem. Więc tak, tyle wyżej, dwa centymetry wyżej, bo tu już jest zawinięcie. A jak mamy rozprute całkowicie i szew jest gotowy, no to nie ma sensu. I tak, tu gdzie mam szew, przytrzymuję palcem, przerzucam materiał na tą stronę i z powrotem, tak jak mi się układa. Tu gdzie mam szew, przytrzymuję palcem i znowu tutaj.
Mhm.
Tu mam już ten szpic pod pachę w tym miejscu, więc też daję kropeczkę, z tym, że jest zawinięty w moją stronę. Tutaj to jest zawinięte miejsce na szycie, czyli szew, więc dodaję do tego jeszcze centymetr gdzieś, ale mimo wszystko to będziemy poszerzać. I tak jak już tutaj mam, obrysowuję, nie dodaję na szew, bo tu jest sprute, więc tak jak było, mogę to odpiąć. Tak. Tego jeszcze może nie rozpinam, bo z rękawkiem zrobię tak samo. Ok. I tak, tutaj mamy wyrysowane tak, jak jest faktycznie nasza sukieneczka. Ona tak wygląda do tego rozmiaru troszkę mniejszego niż nas interesuje. Więc y, teraz porównamy O P X sukienki z naszym wymiarem.
No właśnie, bo miałam zmierzyć.
Mhm. I y, bardzo ciekawie pobiera się ten wymiar O P X, bo y, wydaje się, że jest łatwiej niż jest faktycznie. Y, bierzemy ten wymiar od, y, bardzo wysoko na plecach. Tutaj musimy mieć bardzo wysoko, przez najszerszy punkt, y, najszerszy punkt biustu. Jeszcze nabieramy powietrza, bo w sukieneczce się oddycha, jak się chodzi. Y, dobrze, to już tutaj mam wymiar. Ok.
Dobra.
Wychodzi na to, że co dzień jest coraz większy z racji mojej miłości do pieczenia.
Tak. Odsyłamy do kanału o pieczeniu i gotowaniu. To teraz, żeby zobaczyć, ile ona faktycznie miała w biuście, to ja tutaj zepnę to, co yy, sprułyśmy i zmierzymy, ile ona miała faktycznie i ile trzeba będzie tego dołożyć. Tutaj jak mamy szewki. Cik. Tak. Okej.
Polecam Wam taką gąbeczkę. Zobaczcie, taka bransoleta z gumeczką, gdzie trzyma się szpilki. To możecie spotkać tylko u zawodowej krawcowej, czyli u Krysi.
Tak. I w Waszych domach, jak się zaopatrzycie.
Tak jest.
Polecam.
Ja właśnie chciałabym coś takiego sobie sprawię. Może sama zrobię, bo to tak okazuje się, że niby wszystko jest trudne, a tak naprawdę jest łatwe.
Tak, oczywiście. Tylko trzeba tutaj poznać pewne niuanse, a szycie to tylko polega na tym, co do czego przyłożyć. Ale wcześniej się trzeba się dowiedzieć właśnie, jak to ma wyglądać w konstrukcji. Dobrze, tutaj mamy tylko, yy, czyli tutaj mamy różnicę taką samą.
Pamiętasz ten wymiar, czy zapis?
Mhm. Czyli wszędzie po pięć centymetrów dokładamy. Ok, pięć centymetrów ma być tutaj szerzej. I od razu w pasie też pięć centymetrów szerzej. Tak, ok. Żebyśmy miały równo. I może troszkę tutaj dam szerzej też, a już sobie to skorygujemy w przymiarce, jeżeli chodzi o plecki, żeby nie było tak całkiem. Bo wolę czasem, tak, wolę czasem zrobić coś, żeby było troszkę za szerokie i przy przymiarce to zwęzić, niż żeby potem był problem i jeszcze trzeba było to wszystko poszerzać.
Tak, no właśnie, lepiej więcej niż potem mieć jakiś niedobór, prawda?
Bo tutaj jak tą górę włożyłaś, to tutaj było ok, prawda?
To ona była, tak, tak, tak.
Tylko bardziej już tutaj niżej w biuście, więc tylko trochę tu.
W biuście i w pasie.
Mhm, dobra.
Czyli co, mogę wycinać, tak?
Tak, wiesz, jeszcze troszeczkę tutaj może obniżę, żeby obniżę tu, bo tak ja już to robię tak okiem długoletniego szycia, żeby tu było troszeczkę niżej i tu troszeczkę zrobimy więcej, tak. O.
To, co obniżyłam tutaj. I wytniemy po tej linii, po tej takiej grubej, tak.
Mhm. Po tej grubszej. Mhm. Fajny ołówek, bo miękki, chyba sześć B.
Mhm.
O, dobra. Tylko tak, po tej i tutaj do góry.
Y, tu, tak, do góry, a jakby coś, to jeszcze mogę pisakiem, bo już nie będziemy mieć żadnych wątpliwości.
Okej. No tak, pisaki świetnie się sprawdzają. Ja ostatnio kupiłam sobie gazetę Burdę.
No i to.
Nie wiem, miałam ją w torebce, ale chyba wyjęłam. No też bardzo fajne rzeczy i w takich rozmiarach różnych, i mniejszych, i większych. Także polecam to czasopismo. Na pewno sobie coś z niego wykroję, ale nie ma to jak bezpośredni kontakt z krawcową, bo ona po prostu, no, Krysia jest po szkołach krawieckich, więc wie, co robi i naprawdę szyje na tak zwaną miarę.
Tak. Mhm.
Kiedyś dzięki niej udało mi się uszyć piękny, haftowany płaszcz. Może następnym razem, jak mi się uda, przyjdę w nim i Wam pokażę. Przepiękny. A wiadomo, że płaszcze to jest wyższa szkoła jazdy, to jest takie krawiectwo. No dawniej tylko mężczyźni szyli garnitury i krawce, prawda? Grube krawiectwo.
Dokładnie. Ostatnio na kursie y, szyłyśmy z burdy, pokazywałam dziewczynom, jak y, kopiować właśnie formy y, i co, wszystko fajnie, ale okazuje się, że jednej rzeczy zapomniano dołożyć. I musiałyśmy na podstawie tak, jak to wygląda, dorysowywać i mhm, no, dokładnie, dokładnie.
Mhm. Coś takiego. Czyli są błędy. No ciekawe, no bo nikt tego nie sprawdza, bo jak się rozłoży te formy, to trochę taka czarna magia, prawda?
Może być taka niespodzianka czasami. Yy, więc fajnie umieć z burdy, bo z reguły jest wszystko jak należy, ale zdarzają się tam jakieś, no wiadomo, wszystko robią ludzie. I teraz weźmiemy jeszcze na tym kawałku, który mamy papieru przód, górę przodu, a rękawki i rękawki i dół przodu zrobimy na już większym, większym papierku. To teraz zróbmy tak.
Dół przodu.
Tak, ten karczek, który tutaj mamy, o taki. I już go tu wyrysujemy.
No nie jest to tak wbrew pozorom łatwe, nawet złożenie tego, trochę takie origami.
Złożymy.
<laughs>
Złożymy go tutaj i też tak ułożymy na papierze, żeby
Bo ta część to jest ta wstążka, którą się wiąże tu na biuście.
to jest wstążka. Dokładnie, dokładnie. Ale tył już mamy, więc teraz jeszcze te przodziki nasze.
On tutaj jest taki troszkę ścięty.
Nawet myślałam, czy by na, jak będę szyła następną sukienkę, tą czerwoną, to nie zrobić takich tych kokard większych, po prostu zakończonych kwadratowo, bo to też chyba nie jest trudne, prawda?
No możesz mieć różne, nie musisz, nie musisz mieć wszystkich takich samych, prawda?
Tak.
I teraz zobacz, ułóżmy to tak na papierze, żeby też troszeczkę papierku zaoszczędzić, nie wszystko koniecznie na samym środku. I tak obrysowujemy tak jak mamy, bardzo proszę, dzięki. Obrysowujemy, tu robię linię przerywaną, dlatego że mamy złożenie materiału. Zawsze na złożeniu materiału linia przerywana. Tutaj jest cała linia do naszego szycia. I pamiętamy o tych pięciu centymetrach, które wszędzie dokładamy. Ale jeszcze tu mamy nierozprute całkowicie, więc gdzie nie jest rozprute, to dokładam po centymetrze na szycie, żeby było takie samo jak tu mamy. A potem dodatkowo jeszcze do naszego wymiarku. Więc tak, tu mamy taki nasz karczek. Do tego karczku y, tu dołożymy pięć centymetrów i jeszcze od góry na szew dokładamy pięć centymetrów. Tutaj też pięć centymetrów i tu na szew. Szyjemy na centymetr, czyli na szew dokładamy y, centymetr do półtora, bo najwyżej można szyć na półtora centymetra. Więcej niż półtora to już się zaburza y, całą wizję y, naszego ubrania, a jak jest mniej niż centymetr, no to się nam będzie rozrywało niestety. Dobrze, tu też możemy troszeczkę dołożyć, no już muszę rysik wymienić. Ok, to też troszkę dołożymy. No i mamy to, i to jest jedna druga przodu karczek.
Tak to się nazywa, karczek. Mogę wycinać, tak?
Tak, wycinamy z tym, że po tej linii wytnij, a ja jeszcze tak zrobię, żeby to było wiadomo, że tu się zgina.
Dobrze.
Ok.
Patrzcie, jakie to jest ważne, że nawet odpowiednie nożyczki do odpowiedniego materiału, żeby się nie tępiły.
No to wszystko wychodzi w pracy, jak się okazuje, że coś jest potem nie tak. Mhm, dobrze.
I ja już wezmę jeszcze tą górę. To, co mamy nad karczkiem, też zrobimy formę. I tak samo porówno trzeba ładnie spiąć wszystko ze sobą. A tutaj z tej sukieneczki, żeby ją poszerzyć, to odetniemy troszkę od góry tą yy, spódnicę sukienkową, czyli ten dół sukienki. I to, co odetniemy od góry, dołożymy do boków.
Czyli będzie ten sam materiał, będzie idealnie.
Tak, ona będzie od dołu, tutaj będzie troszeczkę szersza, bo się podniesie, a to, co stąd weźmiemy, wszyjemy tu w boczki i nawet nie będziemy potrzebować żadnego innego materiałku. To spinamy wszystko tak, jak jest, razem. I tu jeszcze też możemy spiąć, żeby było dokładnie szew na szwie, żeby nam to się spasowało.
Ciekawy ten krój sukienki, bo taki prosty, a kobiecy. Nie jakiś taki bardzo chyba wyszukany, ale fajny.
Bardzo ładny. Jak zawiążesz tutaj tą wiązankę, to to wygląda dużo bardziej skomplikowanie niż jest faktycznie do zrobienia.
Mhm, niż jest.
Bo no, trzeba jednak mieć wyobraźnię, żeby coś takiego zaprojektować. Bardzo ładna jest. I teraz tak, na razie obrysowuję faktycznie tak jak jest, potem dodam na szew ten centymetr lub półtora centymetra. Mamy tak. A drugą sukieneczkę, jak będziesz chciała zrobić, no to możesz już tam coś pokombinować przy niej troszkę inaczej. Oj, czekaj, wiesz co? Chyba... O nie, będzie dobrze. Myślałam, że mi braknie papieru. Ale jest.
I zaznaczyć to, gdzie są zaszewki, trzeba czy nie trzeba? Jak gdyby, bo tu...
Czekaj, tu w ogóle zobaczymy, czy tu są jakieś zaszewki, wiesz?
Aha, nie, to nie są zaszewki, nie ma, przepraszam, myślałam, że to są zaszewki, a to jest ty.
Nie, nie. No tutaj nie ma przy niej zaszewek, bo ona jest taka wspomagana w niektórych miejscach gumką, głównie tu przy...
No właśnie, i tym zawiązaniem.
Mhm, dokładnie. Tak. Faktycznie to wygląda przy sukieneczce naszej tak, ale my to troszkę musimy zmienić. Poczekaj, bo tutaj niedokładnie zrobiłam. Jeszcze raz położę na tym. Chodzi o to, że ona jest dotąd tu, a tutaj ma właśnie już docięcie. Dobra.
Jak już mamy zdjętą formę, to potem jeszcze y, przy szyciu tą sukieneczkę oglądamy sobie cały czas, żeby było wiadomo, o co chodzi, żeby się gdzieś tam nie zgubić w tym szyciu. Więc y, pewne rzeczy zaznaczamy. Teraz tak, co ja mogę zrobić tu? Dodać na ten centymetr to, co było tutaj, a potem jeszcze y, po pięć centymetrów dołożę wszędzie. Na razie tylko tą formę robię taką faktycznie, jak ona była. Tak. No i tutaj też zaznaczam, że dotąd jest wiązanie, a tu już jest wszyte. I pięć.
Można ciąć, tak?
Poczekaj serce, te pięć jeszcze dodajemy.
Aha.
Mhm. Więc tak, tu dam troszkę więcej, a tutaj te pięć centymetrów. Tylko ja już ją sobie tak troszkę wyokrąglę, żeby pod tą ważką ona była tak, jakbym chciała, żeby była. Tak, tu mamy dziewięć. Znam troszkę brak mi materiału, znaczy papieru, tak jak myślałam.
Może podkleić, czy jak?
Podkleimy, wiesz co, albo przytnę go szpilką, a potem podkleimy i coś będzie ok.
Tak?
Na razie tak zrobię. Ja już mam w krwi takie oszczędności materiału i papieru, bo jak się uczyliśmy w szkole, to zawsze na to zwracali uwagę, żeby nie marnować ich materiałów, papierów, bo oni nam wszystko dostarczali.
Ale to prawda, to prawda.
I mi to po prostu zostało, także ja już <laughs> teraz tak no niestety funkcjonuję.
Tak, tak.
Ok, i tutaj mamy dziewięć centymetrów. Ale powiem Wam, że to jest dobre, bo tak samo jak uczymy dzieci, żeby coś robiły, to aż w człowieku serce rośnie, jak widzimy, że to dziecko szanuje, prawda?
Tak. Ja też jestem osobą, co <laughs> lubię naprawiać rzeczy. Teraz mam taką historię z fotelem.
No właśnie.
Mam taki fotel uszak, kupiłam w firmie Black Red White i urwała mu się noga, co prawda po wielu latach. I mąż mówi tak, wystaw to, bo cena przerośnie tapicerki naprawy nóg. No nie mam sumienia tego fotela wystawić na gabaryty. Uważam, <laughs> że jest to super fotel.
No właśnie.
I właśnie prowadzę rozmowy z taką firmą w Olkuszu, która powiedziała, że zmieni mi ta, tapicerkę za czterysta złotych. Do tego jeszcze dojdzie koszt naprawy tych nóg, prawda? No możliwe, że mąż ma rację, możliwe, że nie warto, no ale jak wyrzucić taki fotel, który tak naprawdę jest jeszcze całkiem super fotelem?
No.
No i tak jest ze wszystkim.
Dokładnie.
Nie wiem.
Iwonko, wycinamy, tylko też Ci chcę pogrubić, żebyś wiedziała po czym.
Wycinam. Które?
Tutaj to już wiesz, po tym większym i to nie.
Mhm, mhm.
Tego nie.
To, dobra.
Tego nie tu i tu to, co dopięłam.
I to na, na zewnątrz.
Tak, tak jest.
Ok.
I teraz jeszcze weźmiemy sobie większy papier na y, zrobienie rękawa i tego naszego dołu z przodu. I cały czas przy szyciu oglądajmy tą sukienkę, z której wzięłyśmy formę, żeby nie zapomnieć, co jest czym, popatrzeć, jak to jest tu wszyte, przeszyte, coś zrobione, żeby po prostu nie stracić zapału. Dobrze, tu jeszcze tutaj mamy spięte, porozpinam wszystko. Rękaw też zetnę na pół, ale jeszcze sobie go obejrzę dokładnie, jak wygląda, bo będę kopiować tył rękawa, bo tył rękawa jest troszeczkę mniej podkrojony od przodu, a później dopiero ten przód podkroję bardziej. Więc rękaw też na pół.
A tutaj napiszemy, co to jest, że to jest,
Yy, tak, to jest jedna druga przodu z wiązanką.
czyli piszę jedna druga P,
Druga P z wiązanką. Rękawek też na pół. Zepinam go tutaj równo, żeby tą jego oś stworzyć.
czyli, czyli jedna druga przodu to jest też karczek? Czy też karczek?
Tak, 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 to wszystko do karczka. Znaczy, karczek to ja konkretnie y, nazywam te takie tutaj dokładki pod piersiami, albo y, jak on jest taki odcięty, no nie?
Mhm.
Ale to jest y, jego element przy tej sukience. W ogóle jest tak fantazyjna, że trzeba teraz wymyślać nazwy całego tego przodu, bo ten przód się składa z kilku części, więc możemy je jakoś nazwać.
A to był tył, tak?
No.
To.
Możemy im dać imiona na przykład. To będzie Ela, a tamto Asia.
<laughs> Ale to jest po prostu tył sukienki, jakby karczek tyłu.
I już tak, w ten sposób. Tu jest podcięcie pod taką, a tu mamy górę.
Aha, w ten sposób.
Mhm.
Okej.
To może być na przykład Bartek.
<laughs> No. Ja sobie tak popiszę po mojemu troszeczkę, bo ja nie posługuję się tak profesjonalnie tymi nazwami, prawda?
Numery też możesz pisać, żebyś wiedziała, tak jak w burdzie na przykład mamy numery do wszystkiego i patrzymy, który numer czym jest tak naprawdę.
Mhm.
A czemu nie można dać imion?
A no właśnie.
Można.
<laughs> Może wtedy lepiej wchodzi.
Ja tutaj mam fajne szynszylki, które jedna ma na imię Nina, druga Moli. Pod spodem jest Szyszka i Furia.
Może ja pokażę. Właśnie.
Nie chciałam im dawać numerów, bo to tak trochę nie bardzo.
<laughs> No nie, fatalnie się kojarzy, ale jednak zobaczcie, co tutaj w tym zakładzie krawieckim można oprócz szycia zobaczyć.
Tak.
Oj, bo mi klapnęło.
Ale one teraz śpią, chyba że te na górze tutaj, bo tam to by trzeba było do domku zaglądać.
Tak? Czekajcie, nie wiem, czy to widoczne.
To jest Furia i Szyszka. Tutaj mamy Furcię i Szyszkę.
No.
A Moli i Nina, no to można tak obejść, żeby tutaj pokazać je, ale to chyba tylko oczy zobaczymy.
Aha. Tak, ale te widać, jakie śliczne, jakie śpiochy.
Zaspane w dodatku.
No słuchajcie, dzisiaj jest taki dzień, że wszyscy śpią. Zwierzaki.